Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego Niebo pojąć nie może. Światło i zeby przed pobożnością Panie. Któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. My Tobie, krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie, krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z Dzienniczka świętej siostry Faustyny. W czasie wieczornego nabożeństwa zaczęła dusza moja konać w strasznych mroku. Czuję, że jestem pod mocą sprawiedliwego Boga, jestem przedmiotem Jego zapalczywości. W tych strasznych chwilach rzekłam do Boga: Jezu, który się przyrównujesz w Ewangelii Świętej do Matki Najczulszej, ufam słowom Twoim, boś Ty jest prawda i żywot. Jezu, ufam Tobie wbrew wszelkiej nadziei, wbrew wszelkiemu uczuciu, które mam wewnątrz, sprzeciwiającemu się nadziei. Czyń ze mną, co chcesz. Nie odstępuj od Ciebie, bo Ty jesteś źródłem mojego życia. A jak straszne jest to udręczenie duszy, ten może zrozumieć, kto sam przeżywał podobne chwile. Panie Jezu, niech to doświadczenie mroku duchowego i dla nas będzie znakiem, czym byłoby życie nasze, wiara bez ufności, bez odkrycia daru miłosierdzia. Jak bardzo właśnie Ty i całe dzieło zbawienia jesteś źródłem naszej ufności. Inaczej pozostawałoby nam tylko mroczne oczekiwanie Bożej sprawiedliwości.
Dlatego z ufnością Cię prosimy, aby cała ludzkość mogła doświadczyć Twojej opieki, Twojej mocy, abyś odnawiał oblicze ziemi dotkniętej wojną, nienawiścią, propagandą kłamstwa. Prosimy, aby Twój Duch odnawiał Kościół, by doświadczał mocy nawrócenia, po to, by pełnić Twoją misję i Twoją wolę w świecie. Powierzamy Ci nasze rodziny, naszych bliskich, szczególnie tych, którzy na różne sposoby potrzebują Twojego miłosierdzia przez chorobę, cierpienie, przez duchowe zagubienie, uwikłanie w grzechach. Modlimy się szczególnie za wszystkich chorych, cierpiących i za dusze konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, Tobie zawierzamy nie tylko nasze prośby, intencje, ale także naszą drogę wiary, zawierzenia Jezusowi. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Racz nie gardzić, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest, święć.